Dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, porozmawiamy sobie o zawrotach głowy. To mogą być różne przyczyny. Tutaj były prawdopodobnie od problemu z kręgosłupem. Zaraz zadzwonimy do Pani. Nam opowie, jak ona sobie z tym poradziła.
Tak, halo.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
No, chciałbym, żeby Pani opowiedziała o tych swoich sukcesach w stosowaniu metody B S M.
Mhm.
Głównie to by to chodziło pewnie o, ten, o te zawroty głowy. Jak, to, jak, jak się Pani do, dowiedziała o metodzie, jak, <clears throat> skąd Pani wiedziała, że to trzeba tak trzymać, a nie inaczej?
Wie pan co, jak to było, panie Piotrze, że właśnie kiedyś dawno to właśnie widziałam pana program w telewizji.
Tak.
I szybko zapisałam sobie ten tytuł książki, bo jakoś przemówiło to do mnie bardzo szybko. I poszłam do księgarni, zakupiłam tę książkę. Jeszcze u nas w normalnej księgarni. Tam sobie to już kilka książeczek miałam w tym czasie, bo porozdawałam gdzieś tam, dzieciom kupiłam.
Tak.
Teraz znowu mam nową, bo zostawiłam znajomym. Ale to właśnie ja miałam tak właśnie parę takich przypadków, bo i mnie kolano właśnie zaczęło boleć, miałam coś dziwnego z boku, takiej na lewej nodze mi z boku, boku wyrosła taka kość twarda, a miałam taki ból czasami, że w nocy nie mogłam w ogóle się przyłożyć, jak miałam nogę jakoś tak dziwnie ułożoną, to nie mogłam, tak mnie ból w nocy obudził, że nie mogłam jej powrócić z powrotem na miejsce. I jak szłam do miasta, to było tak, czasami, no, czułam, że tak mi po drodze tak trzeszczy coś, tak łupie coś mi po kolanie. I już wracając, już nie mogłam dojść do domu. I tak mnie w ogóle po schodach nie mogłam chodzić, czy nie pamiętam, czy schodzić, czy mi było łatwiej, czy, czy wchodzić. I zaczęłam stosować sobie, a, i właśnie byłam u lekarza ortopedy, to powiedział mi, że jedynie operacyjnie. No nie, to sobie myślę, nie, nie, nie. To ja pójdę, to, to ja sobie zastosuję sama tą metodę.
Operacji Pani?
No i zastosowałam pozycję drugą, naprzeciwległe do tej nogi.
Tak, tak, tak.
I nie, nie pamiętam, ile już stosowałam, ale yy, w każdym razie Nie mam tego już, nie mam problemu z chodzeniem.
Mhm. A lekarz stwierdził, że dlaczego operacja, bo co tam się stało?
Nic nie chcę. Nie wiem, no coś tu jest narośl jakaś tam, czy... Nie pamiętam, bo to już było osiem dziewięć lat temu.
Tak.
Jakbym to powiedział, czy to y, chrząstka jakaś, czy co, y, czy wytarte jabłko, coś tam.
Może łękotka, tak, tak. Mhm.
No coś tam, coś tam. No i ja tylko zrezygnowałam z tego i, i, i zaczęłam stosować i nie mam śladu po tym.
No. No.
Jest gładziutka noga tak jak jedna, jak, jak, tak samo jak ta druga prawa. Nie ma tego i no, nie ma problemu z chodzeniem. Mogę biec nawet <laughs> i coś jeść.
No tak, ona się, ta łękotka się zrosła i tyle.
No. Później co miałam? Właśnie te y, zawroty głowy. To też mi się gdzieś pojawiło siedem lat temu. I to tak raczej przy takich pozycjach właśnie w toalecie, jak sięgając na przykład po papier toaletowy. To tylko przy takich właśnie najbardziej właśnie mi się trafiało, jak robiłam jakiś skręt dziwny ciałem, to poczułam y, dziwne piszczenie w uszach, jakieś takie, y, jakby mi coś rosło w uszach i nie mogłam już dojść, w ogóle szłam do, po ścianach do pokoju.
Trudno, tak. Tak.
Tak mi się w głowie kręciło, że położyłam się na łóżko, to mi sufit normalnie w oczach latał. No i tak troszkę potrzymałam i z tego czasami z paniki to już trzymałam jedynkę, bo się wystraszyłam, co to się dzieje.
No.
I tak już czułam, że później mi tak jak po, po karuzeli, tak w, w żołądku zaczęło dziwnie mnie mulić, tak i przechodziło. I znowu co, co jakiś tam dziwny obrót zrobiłam znowu na w jakimś czasie tam w, w toalecie, potem papier i to samo. I tak miałam, nie wiem, przez parę miesięcy mi się tak pojawiało i w końcu poszłam zrobić sobie, bo nie wiedziałam, czy to będzie błędnik, czy to może anemia, czy to.
Tak.
Zrobiłam sobie badania, nic nie wyszło, mam wszystko, krew, nie mam anemii. Stwierdziłam, ja czułam, że to będą kręgi szyjne, bo kiedyś właśnie wyczułam to pod palcem, jak mi coś tam przy, w czasie siedzenia coś mi bolało, wyczułam palcem, tak lekko sobie dotykałam i nacisnęłam kręg szy- tam gdzieś przy szyi u góry, to czułam prąd, jak mi idzie po plecach.
Mhm.
I ja czułam, że to będą chyba te kręgi szyjne. Skoro nie błędnik, nie, nie, nie była to anemia, to mówię, no to będzie. I zaczęłam stosować sobie na przemian pozycję drugą, na kręgosłup.
Tak.
I o dziwo tyle lat minęło, później nie wiem, nie wiem, chyba to może dwa miesiące trwało, jak leczyłam się i zawrotu do tej pory nie mam już, nie?
Aha. Wszystko zeszło.
Tak, wszystko, tak. Później co jeszcze? Spróbowałam na ukąszenie osy, bo też mnie w domu ukąsiła osa albo pszczoła u, tu u góry w nogę na y, udzie. Zastosowałam sobie też na przeciwlegle tą drugą pozycję.
A pani powie mi, a ta osa, to jakie objawy pani miała?
I czułam taką,
Spuchła?
no, no, jak to osa ugryzie i pieczenie, rwanie jakieś takie.
Mhm.
I zaczęłam trzymać, to czułam, jak mi po trzech sekundach igiełki takie jakby schodziły w stronę, w dół w stro- do stopy.
Tak.
A tu już bólu nie było, tylko tam jakby szło igiełki do stopy. I to zeszło i nie było już po paru sekundach bólu, nie?
Tak. Tak.
Co jeszcze? Stosowałam na ból zęba. To czułam pod palcem, jak tu pulsował ząb na przykład, czy dziąsło, czy ząb, to tu przestawało bole, pulsować, tylko czułam pod palcami, jak mi na głowie tam pulsuje.
Mhm. Aha, no tak.
W tym rytmie, co tam, to tu przechodziło na, na głowę tam pod, pod ręką, nie?
Tak, tak.
To tu nie czułam bólu, tylko tam czułam to pulsowanie u góry. No, leczyłam też ból gardła tak samo skutecznie, kaszel, gorączkę, skaleczenia, też bardzo szybko.
Mhm. Tak. No to brawo. A?
Mąż nosił na przykład też bardzo często kiedyś nosił, musiał nosić pas, albo bo jak nie nosił, to czasami też y, musieli go przeprowadzić do domu, bo taki miał ból kręgosłupa.
Aha.
Dawno, dawno to było.
Tak.
A teraz nie nosi pasa w ogóle, bo też sobie stosował, stosował właśnie tą drugą pozycję.
Stosuję. Tak, tak, tak.
Y, I co jeszcze?
No to tak.
No to wszystko prawie powiedziałam.
A z kowidem?
A co jeszcze? Tak?
Z kowidem pani mia- miała problemy, czy nie?
Nie, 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 nie.
Hmm. I stosuje pani profilaktycznie codziennie, tak?
Nie, nie, nie.
Tak.
Nie, nie, to tak kiedyś teraz. Jakoś tak teraz miałam coś, czułam, że ciężkie nogi w te upały. Tak człowiek pochodził gdzieś i wracał i po schodach się szło, to takie ciężkie, jakieś takie ociężałe te nogi były lekko.
No tak. Tak.
No to sobie trzymałam tą pozycję drugą, tak po prostu jak coś czuję, że jest coś nie tak, no to sobie i od razu inaczej o, y, ulgę taka, nie?
Tak.
Co jeszcze?
<coughs> Przepraszam.
No córka jeszcze chyba, jak pamiętam, i to możliwe, że to właśnie było to, bo ona jest akurat w Niemczech mieszka i to tak na odległość wiem, że ona mi wtedy mówiła, to bo ona też ma tę książeczkę, ale to też tak nie, nie za bardzo stosują, bo mówią, że na razie nic nie dolega, nie?
Mhm.
Jak będzie potrzeba, to kiedyś mówi, że będą stosowane.
No tak, tak, trzeba.
I mówi, że miała taki coś, śliniankę chyba tu zapchaną pod językiem i puchła strasznie twarz jej tu po, y, szczęki tu po bokach, jakieś tu tak od dołu.
No ale... No. Tak, tak.
I, i chyba zastosowała pozycję piątą, mi się wydaje, albo czwartą. Piątkę, chyba i piątkę wtedy.
No jakby nie patrzył, nie, nieważne.
No i, i po paru, no na pewno długo nie trzymała, to po paru dniach, paru razach trzymania jej to wszystko jakby kamień wy, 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 wypadł z tego i pełną buzi miała śliny.
Aha.
To mi tak opowiadała, nie?
<laughs> No to brawo, to, a, to oni teraz są zabezpieczeni, cała rodzina pani zabezpieczona.
No, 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 tak właśnie, to, no staram się mówić znajomym, no mają troszkę opory takie, a nie chce im się, a to nie mają czasu.
No, nie, nie wiedzą, o co chodzi, że to takie dobre jest.
Tak, tak.
Proszę panią, no dobra, dziękujemy pani bardzo. Dziękujemy za, za optymistyczne wiadomości.
No, dziękuję również ślicznie, wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Pozdrawiam i bardzo polecam tą metodę, naprawdę, ludziom.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia. Dobranoc.
Dobranoc.
Także mamy tutaj świadectwo. Ma wszystkie książki. Proszę Państwa, książkę trzeba mieć. Samoleczenie metodą B S M. Bo to nie tylko to, że tam ta pani wymienia jakie pozycje, ale <clears throat> są warunki stosowania tej metody, co można pić, co, co można brać. Wiemy, że ziół im nie wolno, tak, i innych substancji nie wolno. Jest, są też warunki stosowania i uwagi ogólne, żeby sobie nie zaszkodzić, proszę Państwa. To jest taki instruktaż, w jednym zdaniu jest wiele informacji, więc trzeba dokładnie przeczytać. Jest też książka, jest też płytka, na płytce ja pokazuję, jak układać dłonie, bo metoda jest względnie precyzyjna. No, półtora centymetra tolerancja jest przy ułożeniu ręki, dwudziesty punkt na płytce. To Państwo sobie kupią, jest już nawet dwudziesty drugi rok wydania, a ten dwa tysiące dziewiętnasty jest jeszcze dobry. I kupicie Państwo to w księgarniach Świat Książki. Oni mają też wysyłkowe, wysyłają też książki w księgarniach wysyłkowych. Boni to jest dobrą księgarnią, oni mają wiele punktów bezpłatnych odbioru. Jest też Selkar z Białegostoku, Podręcznikowo z Łodzi i inne księgarnie wysyłkowe. Praktycznie już wszystkie mają ten rok dwudziesty drugi wydania. Samoleczenie metodą B S M. Tytuł książki. Proszę Państwa, no niestety jest tak, że nie mogę robić promocji. Facebook mnie zablokował możliwość robienia promocji. Dotychczas sobie nagrywałem i później puszczałem te swoje filmiki tam, ale teraz już <clears throat> mogę puszczać, ale nie mogę promować. Czyli, że nie może, mała ilość osób będzie to widziała, tą książkę, dlatego proszę o wpłaty na fundację. Państwo macie poniżej filmu. Konto, numer konta jako darowizny. Każda wpłata się przyda. Będę robił pewnie spotkania i też starał się dostać do telewizji internetowych, aby zechcieli ze mną rozmawiać. Proszę Państwa, to jest tak, że nie ma, nie ma lekko. Jest bardzo dużo różnych metod leczenia. Też są to metody zwykle, że trzeba coś kupić, tak, i w wielu grupach są osoby, które po prostu żyją z, ze sprzedaży <clears throat> produktów. Proszę też wchodzić w, w grupy różnego rodzaju, <clears throat> dlatego że wiele, wiele grup zostało założone właśnie po to, żeby coś sprzedawać i często jestem usuwany, jako że tu wystarczy mieć książkę i leczymy wiele chorób. Książka nam wystarczy praktycznie do stosowania tej metody na różnego rodzaju choroby, również te nieuleczalne, również nowotwory. Przy nowotworach absolutnie nie można bez książki stosować, musimy wiedzieć, na jakie nowotwory możemy stosować, jak stosować, a kiedy nie należy stosować. Także pamiętajmy, proszę Państwa, o tym. No, zbliżamy się do jesieni, zobaczymy, co będzie się działo tej jesieni, czy będą lockdowny, czy będą nam kazali chodzić znowu w maskach. Myślę, że to już nie powinno przejść, ale odgłosy są niezbyt optymistyczne. Natomiast my możemy optymistycznie patrzeć na dalszą, dalsze nasze życie, mając zabezpieczenie w książce i w tej metodzie, którą Państwo, mam nadzieję, wszyscy znacie i wszyscy kupiliście te książeczki. Bardzo proszę też informować swoich znajomych, mówić o metodzie, metodzie, bo nikt nam, proszę Państwa, nie będzie pomagał, gdyż osoby, które powinni się informować chorych, po prostu wiedzą o tym, że nie zarobią na tej metodzie. Dlatego tego nie robią. My tylko możemy sami, proszę Państwa, rozpowszechniać tą metodę. Czasami się zdarzy jakiś lekarz, ale to na samym końcu powie, jak już tam wydusi niezłe ilo-, niezłą ilość pieniędzy, posprzedaje tych probiotyków różnych i, i tak dalej.
No to powie o tej metodzie, ale to też rzadko bywa. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o branie probiotyków, to jest sprawa prosta. Trzymamy ręce na głowie, jeżeli czujemy się słabo, słabniemy, to znaczy, że nam czegoś brakuje i to, z tym, że to rzadko kiedyś, rzadko bywa, ale bywa. W związku z tym wtedy robimy badania, co nam brakuje i uzupełniamy w organizmie dane składniki. A tak to proszę się nie przejmować, bo to się stało modne, tak, bo, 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 bo tu się lansuje też sprzedaż różnego rodzaju witamin czy probiotyków, to są niejednokrotnie znacznie droższe, niż by się wydawało. Jesteśmy zabezpieczeni, znamy metodę. Dziękujemy Panu Bogu, <clears throat> że taką metodę stworzył i nam dał. To wszystko, proszę Państwa. Dobranoc, do zobaczenia w przyszłą niedzielę.